Siema, siema, kolejny dzień, więc jak zawsze, Duele GeoGuessr i bez przedłużania lecimy. Dobra, i mamy ruch prawostronny, bo w generacji czwartej widzimy tutaj przód auta, skoro to jest przód, to na pewno jedziemy po prawej. Żółta blacha czy nie? Bo jeśli tak, to mogę klikać Kolumbię. To by nawet miało jakiś sens. Gdzie mamy słońce? Chyba tam. Chociaż nie wiadomo, tak właściwie. Dobra, Kolumbia moim zdaniem siedzi. I to nawet może na wschód od tych And, więc tak mi to trochę wygląda. Dobra, zostawiam tu. Okej, to, to północ. To też ma sens, jak tak teraz myślę. Takie dachy ciekawe. Jakie mamy auto? Auta nie mamy widocznego. No słup jest okrągły, betonowy. Szczerze mówiąc, nie wiem. To jest w ogóle Azja? Bo pomyślałem przez chwilę o Kambodży, ale nie wiem, czy to nie jest głupie, bo... Nie no, nie... Kurde. Nawet mi nic konkretnego do głowy nie przychodzi w tym momencie. Nie wiem, po której jedziemy. Kolor ziemi by pasował pod jakąś Kambodżę, ale czy nie jest tu zbyt górzysty ogólnie krajobraz? Dachy z blachy niby siedzą pod ogólnie Azję Wschodnią. Więc mogę spróbować z tą Kambodżą. Tylko co tu jest? Nie wiem. Peru! <laughs> Dobra. I mamy taką antenkę, raczej jest to Rosja, nie widzę w ogóle, żeby była Unia na rejestracjach, w sensie ten niebieski pasek, więc raczej coś takiego bym tu klikał. Mamy cyrylicę, może wyżej nawet. No i bardziej na wschód. Dobra, no i jedziemy po prawej, mamy krótkie blachy, pewnie to jest Meksyk, słońce mamy gdzieś tam raczej, więc jesteśmy na północy, więc to ma oczywiście sens. Numer zaczyna się chyba od ósemki, jeśli ósemka, to mamy północny wschód. Lampy nie znam. Trochę góry. Dobra, czy to jest na pewno ósemka? Tak to wygląda, jakby to była ósemka. Więc północny wschód, no i myślę, że to jest niezły guess. Nie wiem, które to góry, więc nawet nie chcę skanować, ale tutaj niedaleko mam, więc może to i niezły guess jest, mam nadzieję. Okej, przeciwnik w Baja Kalifornię kliknął i trochę stracił przez to. Chyba nie widział numeru telefonu albo coś.
Dobra, no i mamy drugą generację, w której jedziemy, bo to jest chyba Nowa Zelandia, nie? Słońce jest raczej gdzieś tam, czyli na północy, z białymi liniami wszystkimi, no, Nowa Zelandia ma sens. Mamy drewniane płotki i to tak gęsto te słupki są stawiane, więc raczej Wyspa Północna. Chociaż dziwnie zalesione są te wszystkie pagórki. A wiele tych gór jednak na północnej wyspie nie ma za bardzo drzew. Ale wciąż myślę, że to może być północ. Bo tu kolejny płot i no znowu te drewniane słupki są blisko siebie. Więc chyba to zostawię, ale chciałbym się jeszcze upewnić, czy to jest w ogóle Nowa Zelandia, ale chyba tak. No i bardzo podobne guessy. Tutaj mamy tył auta, więc jedziemy po lewej, czyli pewnie Wielka Brytania albo Irlandia. Słońce jest dla pewności... Nie wiadomo gdzie tak właściwie, ale to już pewnie niewiele zmieni. Drewniane słupy mamy. Jak wygląda ich góra? Jest, to jest płasko ścięta. Jeśli tak, to klikam Wielką Brytanię. A nie, dobra, mamy diamond sign tak zwany. Czyli właśnie znak taki żółty kwadrat, tak na wierzchołku jakby postawiony. I w Wielkiej Brytanii tych znaków nie ma, w Irlandii są, też jest postawiony po lewej, więc wiem, że jedziemy po lewej stronie. I przeciwnik chyba nie zwrócił na to uwagi, więc znowu zabieram mu trochę H P. Dobra, no i mamy Koreę, żółto-czarne pasy na słupach ukośne, które nie dochodzą do samej ziemi, gdyby dochodziły to Tajwan. Tylko że w Tajwanie je malują, a w Korei je przyklejają, więc to też taka różnica. No raczej nic mi tutaj nie pomoże regionu rozpoznać. W Korei ciężko jest to zrobić. No i mamy Stany najprawdopodobniej. No żadnej flagi to ja tu nie widzę, żadnych blach też. To mnie trochę niepokoi, bo chyba będzie trzeba strzelać po prostu na vibe. A może nie. O ile się nie mylę, te tabliczki były w Wisconsin. Niekoniecznie czerwone, zielone i niebieskie też są. Akurat Michigan w sumie, ale jestem bliżej. <laughs> Może Wisconsin i ten półwysep? W sensie ta część Michigan północna? Nie wiem. Ale wiem, że mamy shitcam, więc są to Indie. I gdzie my możemy być? Jest tak dość płasko i zielono. I sporo takich upraw, tutaj jakiś ryż czy coś. Więc myślę, żeby klikać północ. Nie widać, jakim jedziemy autem.
Język by się przydał, ale też no nie przeczytam, bo jednak jest shitcom. Więc mogę jakiś Uttar Pradesh klikać. Chociaż nie wiem, czy nie pójść bardziej na wschód, pod jakiś Bihar. Tak mi to trochę wygląda. Dobra, ryzykuję. Spory mnożnik, mało H P, zobaczymy. No i to był Bihar. Mogłem pójść jeszcze odważniej, ale no, gramy dalej, więc chociaż to. No i jedziemy po prawej, wszystkie linie białe, bolardy portugalskie. Na blaszce też widać żółty pasek z prawej. Tego w innych krajach europejskich nie ma. Jest tak w miarę płasko, więc raczej nie klikam północ, tylko tą południową część, jeśli już. Myślę, że guess nie jest zły. Też jak odróżnić ten bollard, bollard od niemieckiego bollarda? Biała górna część jakby nad tym czarnym pasem jest dużo niższa w, Portu- w Portugalii niż w Niemczech. Bo jeśli chodzi o reflektory, to są te same, czyli z jednej strony jest prostokątna, a z drugiej są dwie, dwie białe kropki. I widzimy przód auta i ta runda myślę, że będzie naszą ostatnią. Słońce tak nie wiadomo. Chyba będę klikał Portugalię, e, Brazylię. Tak. Tylko gdzie w tej Brazylii? Czy coś takiego? Żadnych drzew nie widzę, które by mogły pomóc, w sensie no głównie palmy by je mogły coś pomóc. Ale żadnych nie widzę. No i nie wiem, chyba pójdę w jakiś Goiás. A to taka północ. No dobra. Białe linie. Mamy dziurawy słup <clears throat> z dziurami do samej ziemi, więc Węgry, Rumunia. Raczej obstawiałbym w tym przypadku Rumunię, chyba. Chociaż nie mam pewności. Żaden słup nie jest od dołu na biało pomalowany. Gdyby był, to od razu bym wiedział, że Rumunia. A tak to nie wiadomo. Kliknę jakoś tak chyba. I tak nie mam mnożnika, pierwsza runda, więc na luzie póki co. Okej. Się okazało, że dobrze region rozpoznałem, a w sumie to chciałem przyhedżować. Eee, dobra, i mamy antenkę, słońce jest na północy i to jest właśnie ciekawe, że jedziemy po prawej chwilowo, jak to jest R P A. No niebieskie auto, auto z krótką anteną, czasami ta antena jest, czasami jej nie ma, ale no właśnie niebieskie auto, jak widać jest z tyłu, to jest Europa albo R P A, słońce na północy mówi, że to R P A. I te trzy izolatory tak wystające w bok mówią, że jest to północny wschód, R P A. I z jakiegoś powodu auto zjechało na prawo, nie wiem dlaczego. Okej, tam też są... To chyba tam to jest rzadkość, żeby dostać ten izolator.
Hmm, bardzo słaba droga, przynajmniej tutaj na tej części, więc podejrzewam Ukrainę. Ale to może być po prostu Rosja. Nie widać koloru auta niestety. Czy tutaj jest jakieś niebiesko-żółte coś? Bo blachy ukraińskie takie coś mają. I ja nie wiem, czy ja teraz sobie po prostu nie wymyślam, że coś widzę, ale chyba coś <laughs> widzę takiego. W jakich barwach, więc chyba kliknę tę Ukrainę. I zobaczymy. Jeśli tego nie ma, to trochę śmiesznie, ale wydaje mi się, że jest tu jakiś taki niebieski odcień, trochę wyżej i taki bardziej żółty niżej. No. Polska? To moja pierwsza myśl. Jakieś drzewo przy drodze to by pasowało. Mamy dziurawy słup, tylko czy te dziury dochodzą do samej ziemi? To jest pytanie. Nie, więc to Polska. Wysyła znaki zapytania, e, więc chyba nie ogarnął, że mamy słupy. O, widział. E, no i niebieska naklejka od razu mówi, że jest to Francja, więc tak też klikam. Myślę, że bardziej północ niż południe, chociaż nie mam tej pewności, więc nie idę jakoś bardzo odważnie. No, była ta północ. Słońce na północy. No, nie podoba mi się ta runda. Dobra, raczej jesteśmy gdzieś w Ameryce Południowej, tylko gdzie? Kolumbia raczej nie, Ekwador tym bardziej. Brazylia to, no przede wszystkim myślę właśnie o Brazylii. Bo nie wiem, gdzie by to mogło być. No bo Argentyna bardzo wątpię, chyba, chyba że jakaś mega dziwna. Peru też. Peru to myślę, że na pewno nie. Chociaż... Nie, bez sensu. Boliwia ma tylko gen trzy, a tutaj mamy gen cztery, więc na pewno nie Boliwia. Urugwaj nie. Więc w sumie sobie wykluczyłem <laughs> wszystko, ale i tak nie, dalej nie jestem pewien. To jest ta Brazylia, kurde. Mnożnik niby nieduży, bo razy dwa, ale Brazylia duży kraj. No i nie wiem, co zrobić. Czy zostawić tu, czy pójść wyżej? Argentyna jednak. Okej, miałem to z tyłu głowy, że to może być tam, ale przeciwnik w Australii, więc też trochę zabawnie. O Australii akurat nie myślałem i się z tego cieszę. Czy tu mamy Indonezję? Bo tak o tym pomyślałem na początku. Górki wyglądają mi jak te tak zwane Gorontalo Hills. Gorontalo jest tutaj.
Bo to są takie dość strome wzgórza, bez za bardzo żadnych drzew. Tylko też pytanie brzmi, czy jesteśmy w Indonezji, bo <laughs> w sumie nie wiem. Eee, dobra, zaryzykuję, bo i tak nic nie wymyślę więcej, jak tu nic nie ma. A jeśli to są te góry, no to będę mieć sporą przewagę w tej rundzie. No i to było to. Dobra, telefon mi zadzwonił, już jestem. Mamy Maltę generalnie, bo jedziemy po lewej, mamy pasek tutaj z Unii Europejskiej. Taka architektura bardzo e, ogólnie jasne budynki, jakieś bardzo jasne murki. No, po strzałkach widać, że jedziemy też po lewej. Żadne punkty tutaj. Okej, no to tu będzie jazda. Żółty znak, czy to jest kierunkowy, czy to nie jest kierunkowy? Bo jeśli je... Nie, w sumie to... Jeżeli to jest znak kierunkowy, to to może być na przykład Chorwacja, Słowenia, coś takiego. Chociaż pierwsze, o czym pomyślałem, to jest Belgia, ale żółty znak mi nijak pod to nie pasuje. Więc nie wiem, co zrobić. I to mnie boli. Czy pójść tą Belgię i uznać, że to nie jest... Dobra, nie wiem, co zrobić, zupełnie szczerze. Okej, Holandia. W Belgii właśnie dość często dostaję takie drogi jednokierunkowe z jakąś wodą równolegle. Ciekawa runda. Słońce bardziej na południu. Czy to jest jakiś Meksyk? No, nie wiem, co to jest. Jakieś takie krzaczki, tak no ogólnie sucho jest. Ale czy mamy kaktusy? No za bardzo nie. Czy to są w ogóle Stany na przykład? Tam jest tak aż zbyt zielono na ten Meksyk. Ale z drugiej strony Stany? No nie wiem. Auta nie widzimy, niestety. No myślę, że Stany, Meksyk to moje jedyne dwa guessy, bo nic innego mi do głowy nie przychodzi. A z takim mnożnikiem dobrze by było się na coś zdecydować i im dłużej na to patrzę, tym bardziej chcę klikać Stany. Jakieś Idaho górzyste, coś takiego, nie wiem. Wow. <laughs> Wow. Fajnie, że on też kliknął Stany, a to była Turcja. No ładnie, dobra, bardzo płasko jest, więc pierwsze, o czym myślę, to jest Holandia. Znaczy Niderlandy, wiadomo. Czy mamy jakąś czerwoną cegłę? Budynki z czerwonej cegły, tak mi się wydaje. Więc to by pasowało. No jak jest tak płasko, to chyba o niczym innym nie myślę w tym wypadku. Też jakaś woda tutaj równo z drogą idzie.
Tak jest, jestem minimalnie bliżej, ale to wiele nie zmieni. I długa antena, jedziemy sobie po prawej. Myślę, że to jest po prostu Rosja, raczej nic innego. Taka ciemna ziemia wskazuje bardziej na zachód Rosji. Jak jest tak zimno, nie wiem, czy nie klikać jeszcze niżej, ale chyba nie. Nie chcę przesadzić z tym południem, ale no jest taki mnożnik, że no nie ma miejsca na błąd za bardzo, nawet jak mam tyle H P. Dobra, lekko niżej. A, Ukraina. Okej, żyje, no ale jednak to jest spory damage, bo prawie trzy tysiące. Co? To... Mamy chyba Stany. Autko tak wygląda trochę, jakby było amerykańskie. Jakieś skrzynki na listy, coś? Ty no, dali rundę niezłą. Po architekturze też nic nie mogę za bardzo zgadnąć. Sam vibe, tu też jakiś hydrant. Czy chwilę, mam gen trzy. Tu jest przód, czy tu jest przód? Nie no, wszędzie jest jeden taki trójkąt, więc to jest blur z U S A, nie z Kanady. Więc chyba bym klikał gdzieś tutaj. No i dawaj. No i dał. G G. No i to by było na tyle, więc jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się w kolejnych filmach. Siema.